Tu, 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 tu,
Kurwa!
Dziecka ci zrobiło?
Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like yeah. Here comes the, no. Here comes the.
Jak ona tam przeszła?
E, wróciła...
Ja nie wiem.
Gdzie?
Kurwa jest na midzie, suka. On kurwa robi.
Spike został jeden
Nice. Dobra,
I just wanted to be your friend.
Fuck you! Jest po głowie sto pięć.
お前はもう死んでいる。何？
It's Britney, bitch.
Spike na B.
Y, wydaje mi się, że to nie przeciwnik rozwalił ścianę.
Nie, to nasza seria.
Został jeden gracz.
Sprawdzam teren.
Gotcha, bitch!
Nice.
Why are you running?
Wiedzieli. O, ten tutaj już tutaj. Nie, weszli na side'a.
Został jeden wróg.
O nie!
Jeden gracz. Spike
Dobrze!
Ona tam jeszcze jest.
Kurwa, nie sądzę.
Na C.
Wróg padł.
Ja pierdolę.
sto dwa Jetka.
Aha.
Ho!
Jest tam.
Ściana postawiona.
W ogóle Daglas grałem solo dzisiaj jednego, znaczy dwa grałem w sumie. I mam omenem takiego no skąpa za wupy zajebanego, że to jest kurwa jakieś kino.
Dobra. Nice.
A few moments later.
Pełna.
Jest tu.
A, dobra, zauważyłem.
W trakcie telefonu.
Po lewej.
Po lewej?
Mhm. Mojej.
Poczekaj, poczekaj.
Uleczyła się, teraz się uleczyła.
Ej, kurwa, ale mi zeszło, no właśnie. Bo użyła tego, ona tam nadal jest.
Został jeden gracz.
O, przeszła.
No kurwa.
No teraz się
Szły sobie kaczki trzy.
Ja pierdolę.
Kurwa. Mam depresję przez tę grę.
Piszcie swoje uwagi, a później
Pierdolcie je do kosza.